Witam. Dzisiaj jesteśmy w kwaterze Gali. No właśnie sekatorem wycinam te małe, to co nie chce spaść. Trzeba teraz mu pomóc sekatorem. Niestety poszło za mało chemii. No i muszę się teraz ręcznie bawić. Już palucha uciopałem. No ale teraz to gdziekolwiek strach jechać do szpitala, bo oni w Grójcu to podobno całą rękę od razu ucinają. Oni się tam nie bawią w szycie. Tylko siekiera, ciap i amputacja. Także lepiej się wykrwawić chyba na polu, niż mieć odciętą rękę w szpitalu. No, takie czasy przyszły. No ale dobra. Krew się polała i tak musi być. Pomęczymy się trochę z Galą. No widać, że jest jej trochę, tylko żebym dał większą dawkę, no to by było dobrze. Za mała dawka poszła. Kilo 10 metamitronu i tyle. O, to teraz się trzyma zamiast to spaść. Ale kroiłem, to w środku czarne jest. To i tak gówno z tego, i tak to by nie urosło, i tak. Chemia powinna zwalić. No ale w tym roku w ogóle trudne było bardzo przerzedzanie. Nie można było z niczym utrafić. Kurde, no, przeciąłem tutaj czarne pestki. Także ja się tutaj nie będę certolił. Niektórzy czekają, żeby to jabłko urosło i na przemysł. Zatem nie będę się wypowiadał, bo zaraz się wyleje hejt, że... Ale dla mnie to jest poroniony pomysł. Odwożenie jabłek. Ja też tak robiłem, ale ja już tak nie będę robił. Że jaka przerywka, gleba i koniec. Przerywkę to można zrobić tydzień przed właściwym rwaniem, kiedy tej chemii już praktycznie nie ma. I wtedy zrobić, a nie teraz, jak są małe jabłka. Już tam jest cała tablica Mendelejewa. Sypiemy tu na przemysł. Cisną z tego, ale są obrońcy, że tam nic się nie dzieje. No nie bym był taki pewien, że się nic nie dzieje. Gali troszeczkę wyszło. Także jest i grubsza, jest i drobniejsza. To co trzeba, to trzeba przejść. To akurat jest ta fendeka. Ta to w ogóle już mała rośnie. To procówki są. Piątka i tym podobne. To jest górka trochę słabiej, to tutaj nie będziemy ciąć, idziemy tam na dół. No ale są takie. I to za cholerę nie urośnie. Nie wiem, dlaczego to przerzedzanie nie podziałało. Podejrzewam, że za silne drzewa są. Cały pakiet poszedł aminokwasów, algi. No i to drzewo zamiast zwalić, to ono się cały czas broniło i dupa. Jakbym dał maksymalną dawkę, to może by było lepiej, no ale bałem się, że może spaść za dużo i będzie po 5 jabłek na drzewie, bo też tak mogło być. Nie jest tego dużo, ale trzeba przejść, mówię, i te mniejsze wywalić, żeby to nam tu nie mieszało. Są i puste drzewa, no tak jak tu. Nie, chociaż nie, jest. O. To trzeba sekatorem robić, bo to nie chce w ogóle odpadać. No już teraz przechodzimy na chlorek wapnia. Już te wszystkie murowczany to już jest za drogi interes. Trzeba przejść na chlorek tańszy. Zaczynamy od 6 kg, no może 5,5 na hektar, plus aminokwasy litr dla lepszego wchłanialności. No i niektórzy doradcy mówią, że chlorek wapnia najlepiej dostarcza wapń do owoców. I też jestem tego zdania, tyle lat pryskam, nic nie parzy. Trzeba zrobić te zabiegi w nocy i nic się nie dzieje. Nie ma co drogich środków stosować, jak chlorek jest w miarę tani i jest ten sam efekt. No gala jak na ten rok ładnie rośnie. Było 2 razy ekspando zastosowane, ale mamy bardzo dużo wody. Tu gdzie jest mniej jabłek, od razu jakie liście są aż fioletowe. Tak są dożywione. No i dobrze. Chociaż drzewa coś z tego mają. W tym tygodniu tutaj w Grójcu był taki potężny grad w czwartek. Poszedł na Kobylin i na Maciejowice. No wytłukło tam porządnie. I w piątek znów gdzieś w Polsce był, także nie wiem, czy coś się uchroni. Ja jak idzie chmura, tylko patrzę, czy będzie sypać lodem, czy nie. No na razie omija, ale w tamtym roku mnie wymłóciło jak kombajn. Jak szło, to nic nie zostało. A jeszcze się jakoś sprzedało i chyba nie ma co narzekać. Zobaczymy w tym roku, jakby się udało dochować dobry towar do końca, no to się parę dolców weźmie, no. Żeby się odbić trochę, wyrwać się z tych kredytów. Trzeba coś wsadzić nowego.
Także inwestycje cały czas. No, taki mam zawód. Sad jest pierwszy, a przyjemności już na końcu. Jak zostanie, to coś będzie, a jak nie, no to nie będzie. Myślę o nowych nasadzeniach, bo to mi chodzi po głowie. Także w tym roku na wakacje nigdzie się nie wybieram, bo korona szaleje. A tam co roku trzeba na wakacje jeździć, już bez przesady. Można raz na 3 lata pojechać i też można żyć. Nie ma co szaleć, bo idą ciężkie czasy i to nie są żarty. To nie są żarty. Klimat się bardzo zmienił, także trzeba odkładać pieniądze, bo może tak być, że będziemy teraz brać pieniądze co 2 lata. Niestety. No, takie życie. Albo się przebranżowić, albo się pogodzić z tym. No ja się pogodziłem. No szkoda mi tego zostawić. Wsadzone ogromne pieniądze. No i co? I tak przebranżowić się, no ale na co? Nie ma na co. Wszystko obstawione. Ci co robią, czy transport, czy gastronomię, czy coś, też się nie opłaci. Każdy płacze. O, no i tak poprzerywamy to i niech te nam jabłuszka rosną. I oby tak dorosły do września. Zerwać, wstawić do chłodni i zobaczymy, co się będzie działo z ceną. Myślę, że za ładne jabłka w tym roku będą sypać. Będą sypać zielonymi. Będą się prosić o jabłko. Może w końcu przestaniemy za darmo produkować ten towar i będziemy za tą dwójeczkę brać, że to będzie norma, żadne 40 groszy, złoty 20, tylko dwójeczka cena na jesieni minimum. No i wtedy każdy będzie zadowolony. My będziemy mniej produkować, grupy będą mniej sortować, grupy się mniej narobią, my też, kasa to sama i o to chodzi. Po co mam produkować 5 milionów? Wyprodukujmy 2. Średnio po 2 złote i jesteśmy zarobieni. No i dobra, ja jeszcze troszeczkę popracuję, słoneczko ładnie świeci, także trzeba wykorzystywać każdą pogodę. Pozdrawiam wszystkich, na razie.